Szczypiorniści z Warmii Anders Group Społem Olsztyn spotkali się z kibicami. W Planecie jedenaście tuż przed rozpoczęciem kolejnej kolejki Superligi Piłki Ręcznej olsztynianie mogli osobiście poznać zawodników.
Mam nadzieję, że wczasy w Rynie im trochę pomogły, trochę się zorganizują, trochę się zbiorą, nie? Także i będą trochę szybciejsi na ten. I celnie strzelać. Nie po nosach dla bramkarzy <laughs> innych drużyn.
Na dobrą kondycję szczypiornistów liczą przede wszystkim kibice.
Chciałbym po prostu zobaczyć drużynę, która wygrywa, która wygrywa nie jeden, dwa, trzy mecze, ale która wygrywa e, cały czas i daje nam jakieś powody do radości.
Trenerzy i kibice wielką nadzieję pokładają także w Dominiku Płócienniczaku, który po kontuzji powrócił na boisko.
Wracają pacjenci, których, na których czekaliśmy z niecierpliwością i myślę, że przy ich udziale na pewno będziemy mogli więcej tych punktów plusowych na nasze konto złapać. Myślę, że jesteśmy w stanie walczyć, walczyć o to, żeby jak najwyżej zakończyć tą rundę podstawową.
Nie mogłem na pewno wejść w stu procentach od razu na, na najwyższe obroty. Do tej pory czasami odczuwam ból w kolanie. Jednak jest on coraz mniejszy i staram się jakoś funkcjonować na treningu i dawać z siebie wszystko.
Nie lada gratką dla kibiców była możliwość zdobycia klubowych szalików. Spotkanie ze szczypiornistami nie mogło obyć się bez drużynowej maskotki. Wiewiór Trawik zachęcał wszystkich do tańca. Nagrodą były bilety na rozgrywki Warmii Anders Group Społem Olsztyn.